Zadanie osiem kropka pięć. Uporządkuj dany wielomian malejąco, następnie podaj stopień tego wielomianu oraz wypisz jego współczynniki. I mamy przykład a f od x. Dobra, mamy uporządkować malejąco, czyli od najmniejszej, e, od największej potęgi. Największe jest minus pięć x do potęgi czwartej. Później będzie dodać pięć x kwadrat, to jest cztery x minus osiem x, to będzie minus cztery x i odjąć trzy. Samotna trójeczka. Stopień tego wielomianu, czyli największa potęga przy x to jest cztery. I teraz współczynniki tego wielomianu, czyli tak a cztery, bo to jest czwarty stopień przy x, wynosi minus pięć. a trzy, czyli x do potęgi trzeciej nie ma, czyli wynosi zero. a dwa, czyli x do potęgi drugiej wynosi pięć, bo tam jest piąteczka. a jeden, e, coś tu mi się pomyliło, tu nie ma kwadratu. Dobra. a jeden to jest minus cztery, bo przy samym x jest minus cztery i a zero to jest minus trzy. Ok, teraz przykład B. W przykładzie B mamy g od x. Od największej. Największa potęga, tak, to się zredukuje, to się zredukuje, czyli w przykładzie B wynosi osiem. Stopień tego wielomianu jest równy zero, a współczynniki tego wielomianu to a zero równa się osiem. Dobra, przykład B poszedł szybko. No to przykład C. W przykładzie C mamy h od x, to by się równało od największej, czyli cztery x do czwartej odjąć trzy x do trzeciej, dodać dwa x do drugiej, dodać dwa. W takiej kolejności to powinno być. Stopień wielomianu jest czwarty, bo x jest do potęgi czwartej, a teraz współczynniki tego wielomianu, czyli tak, a cztery to jest cztery, a trzy jest minus trzy, a dwa to jest dwa, a jeden nie ma, czyli zero i a zero równa się dwa. Dobra. I ostatni przykład D.
W od x to by się równało, największa potęga cztery x do potęgi piątej, odjąć osiem x do potęgi trzeciej, odjąć dwa x, dodać sześć. Dobra, stopień wielomianu jest piąty. Współczynniki wielomianu A pięć jest równe cztery. A cztery nie ma, czyli jest równe zero. A trzy jest minus osiem. A dwa jest równe zero. A jeden jest równe minus dwa i A zero jest równe sześć.